Ja tutaj akurat z tamtego domu pochodzę, a tu my to wszystko postawili od podstaw. Ojciec postawił, nie? Ojciec robił w piekarni, w Piesach, tu była piekarnia po sąsiedzku, tu po sąsiedzku robił. I zaś jak postawił tutaj, to tu zaczął robić i razem z nim, nie? No tu jest piec, gdzie się wsadza z tej strony, a z tamtej strony jest palnisko. Stary piec, no przedwojenny, nie? Chociaż piec jest przerobiony na Eko 2, ale jeszcze sporo, nie? Dziennie dwie taczki, no to gdzieś koło 200 kilo. No węgiel poszedł 3 razy, nie? Bo jak 1000 zł było, a teraz 3 przeszło. Tak samo mąka, tak wszystko jest podniesione, nie? Duże firmy są i oni prawie za darmo jadą, nie? Nie wiem, jak oni tam egzystują, ale oni jadą po takich niskich cenach jadą, że my nie są w stanie tego przerobić, nie? Znaczy węgiel chyba, że przyjdą inne czasy, troszeczkę się zmieni, że coś pójdzie zarobić, to można wymienić piec, nie? 2 lata temu to 2,50, a teraz 5 zł.
A teraz taki normalny ma...
Tu jest piec, palisko całe. Tu się wsypuje dwie toczki węgla i to jest jakieś 200, pod 200 kilo nawet. Żeby tam temperatura na tym do góry, tutaj co na tej ścianie jest, to musi być 230.
A zapas węgla ma pan na jak długo?
Na kiepski miesiąc.
Jak ja tu się wprowadziłem, to wiecie, przychodziła jesień, to był jeden, jakby to powiedzieć, wieczorem to był jeden smog, że tak się wyrażę, nie? To jest pelet ze słomy, normalnie w tej chwili zrobiony. Zapraszam Was na dzień dzisiejszy. No i myśmy 3 lata temu jeszcze normalnie wszystko nosili do tego pieca, do środka, do tego domu, żeśmy nosili cały ten węgiel porządkiem i bałaganem i tak dalej. To trzeba wszystko przynieść, wynieść. Jak tam na przykład zaniosła, przyniosła i tak dalej, nakładała, to się wszystko kurzyło, to szło na cały dom. Tam żeśmy orientowali się, gazu tutaj nie ma, bo tu nie ma żadnego nitki i tak dalej, żadnego gazociągu. Ale na tej samej zasadzie działa na przykład ten piec. To jest pelet, można...
No jak się wojna zaczęła, to zaraz zaczęli mówić, nie? O tym, nie? No bo wstrzymują wszystko i nie idzie nic, nie? No tak sobie pomyślałem, że chyba będzie trzeba zamknąć. A nie myślałem, że aż tak długo będziemy ciągnąć, nie? Że ten węgiel się znajdzie. Do czynienia na stertach był jeszcze i jedziemy na tym węglu, nie?
Ale polski czy rosyjski węgiel?
To jest ten ruski. To jest ostatni węgiel i już chyba nie będzie tego.
Tak, stan.
A jest dosyć dobry ten, nie?
Dobry był?
Dobry był, nie?
Dobry.
Jak długo będzie, tak pojedziemy, a jak się tego, to się skończy i koniec.
Ogólnie od tego czasu, jak przyszła ta wojna 24 lutego faktycznie, co robimy, no to mamy trochę delikatne, taką niewiedzę mamy, czego możemy się spodziewać tak naprawdę, nie?
To znaczy ja mogę powiedzieć od siebie, że żyjemy troszeczkę skromniej, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy na takie tam łakocie, zbędne rzeczy, bez których na co dzień można się obyć, nie?
Bardziej się zmieniły kwestie myślenia, oszczędzania, przeliczania spraw związanych tam z różnymi innymi pozapodstawowymi sprawami. Po prostu ekonomia.
Ekonomiczne, nie? Czy gdzieś na wakacje też żeśmy w sumie ograniczyli, bo nigdzie nie byliśmy.
A jeśli chodzi o właśnie,
Czy coś robić, czy w coś inwestować, czy kupować ziemię, czy jakieś maszyny, czy cokolwiek, to na dzień dzisiejszy wszystko jest pod znakiem zapytania, czy wchodzić w to, czy po prostu tak, no.
wszystko stoi. Mogę wam powiedzieć, że na przykład tak, to co żona ruszyła, tak.
To jest taki dziwny czas i trzeba po prostu przeczekać go chyba najlepiej.
Na domy były te dofinansowania, nie? Po 5000, a tutaj nie ma tego, nie? Tu trzeba ładować pieniądze swoje, nie? Ale trzeba wpierw jeszcze mieć je, nie?
Powiem Państwu tak, w Wierzczyczynie mamy tam te świnki, tam jest ich, trochę ich jest, bardzo duże zapotrzebowanie tam jest na prąd i tam mamy założone fotowoltaikę od 3 lat 39,9 kW. W 100% prawie nam to załatwia temat. W każdym bądź razie mam nadzieję, że to zapotrzebowanie, które jest, w 100% zostanie zagospodarowane tym, co wyprodukują te panele. Troszkę żeśmy przegapili, ja tam nie chcę nic mówić na temat obecnej władzy, czy byłej, czy przyszłej i tak dalej. No ale wszystko szło w tą stronę, że było wiadomo, że mamy iść w stronę odnawialnych źródeł energii. No i poszliśmy, tak jak poszliśmy i tak jesteśmy. No ale jednak, żeby coś się więcej zadziało, no to trzeba by było się systematycznie do tego przygotowywać.
Była chwila, że nawet nie było, nie? A teraz w tej chwili jako tako węgiel jest, ale nie ma problemu, ale straszą, że nie będzie wcale, nie?
Ale zima się kończy powoli, nie? I w tym roku ma być lepsza zima.
Dopiero się zaczyna! No, jak na razie do żadnych dofinansowań do tego nie ma, więc to za swoje to się robi i koniec. Dobre czasy już były. Teraz idą tylko ciężkie.
Szukamy dalej, próbujemy i nie dyskutujemy z tym, po prostu próbujemy to przyjąć, jak to się mówi, tę rzeczywistość tak jak jest, no i radzić sobie z nią, nie? No i radzić sobie z nią, jeśli chodzi o te sprawy. No.